Panie i panowie, uwaga, uwaga, robię poradnik, jak zrobić kawę. Potrzebna jest szklanka i potrzebna jest też kawa, bo jakby inaczej. Kładziecie sobie szklankę tutaj, kawusie też tutaj. I tak, musicie wstawić wodę na początku. Jak już wlejecie wodę, to kładziecie ją na, w sensie czajnik, kładziecie na piekarnik. Włączacie wodę, niech się tutaj gotuje. O, niech się gotuje. A w tym czasie, kiedy się woda gotuje na piekarniku, na palniku, to wy sobie bierzecie łyżeczkę, obojętnie jaką, ja tą wybiorę. Przesuwacie sobie szklankę, bo by wam przeszkadzała. Otwieracie kawusie i bierzecie sobie łyżkę albo dwie, nie wiem, ile tam chcecie. Ja akurat wezmę jedną i tak połowę drugiej. Tak to się prezentuje. Czekacie, aż się wam zagotuje. Odkładacie kawusie. Jak się wam zagotuje, to zalewacie, co wam pokażę. I tyle z poradnika. Dziękuję bardzo za oglądanie poradnika. Poradniki z Wiką. O, a w tym czasie, jak woda się gotuje na waszą kawusie, to wy możecie w tym czasie sobie zjeść kanapeczki. Gdy już będzie się wam gotować, wyłączacie tą wodę. Podnosicie sobie. No i zalewacie waszą kawusię. Dotąd, dokąd chcecie. Ja na przykład chcę dotąd, bo ja piję zawsze z mlekiem. Ale co? No i tyle z kawusi. Z poradnika.